Partia Polska Jest Najważniejsza szturmem polskiej sceny politycznej nie podbiła. Wynik dwa przecinek dziewiętnaście procent nie pozwolił jej na przekroczenie progu wyborczego i znalezienie się w parlamencie. Członkowie partii na jakiś czas zawiesili aktywność, by w czwartek zorganizować konferencję prasową i skomentować ostatnie wydarzenia, w tym pomysł szybszego wejścia do strefy euro.
Druga grupa państw, taka jak Dania, Szwecja, Czechy czy Polska. Wszystkie te państwa nie weszły do strefy euro, wszystkie te państwa odczuły kryzys w znacząco mniejszym stopniu, wszystkie te państwa nie mają zagrożonych ratingów. W związku z tym rodzi się proste pytanie, po co Polska miałaby w tych warunkach spieszyć się z wejściem do strefy euro.
P J N wcześniej wyrażał się pozytywnie o pomyśle podniesienia wieku emerytalnego. Teraz, widząc zaniepokojenie społeczne, uważa, że to nie powinno zostać wprowadzone.
osiemdziesiąt pięć procent społeczeństwa jest przeciwko podwyższeniu wieku emerytalnego. Tylko że w naszym programie, oprócz podwyższenia wieku emerytalnego, który miał być dobrowolnym wyborem, dobrowolnym zakładam wyborem odchodzącego na emeryturę, czy to mężczyzny, czy kobiety w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, szły jeszcze do tego sprawa opieki, szły sprawy rodzinne, demograficzne. Tutaj mówi pan premier Tusk o podniesieniu wieku emerytalnego, nie zwracając uwagi kompletnie na gospodarkę.
Polska Jest Najważniejsza skomentowała również ostatnie wydarzenia w województwie zachodniopomorskim. Członkowie partii są zaniepokojeni konfliktem w szczecińskiej oświacie, a także kontrowersjami wokół pogłębienia toru wodnego Szczecin-Świnoujście. Partia uważa, że powinniśmy zostać wsparci środkami finansowymi z rządu.
I umożliwią rozwój portowi. To jest taka sytuacja, że, proszę Państwa, takie pieniądze trafiają do innych regionów i nie widzimy powodu, dla którego Szczecin miałby być z tego powodu w jakiejś gorszej sytuacji od innych regionów i nie, nie móc otrzymywać takiej pomocy.
P J N istnieje i, jak mówią członkowie, ma się całkiem dobrze. Członkowie partii będą teraz częściej wychodzić do mieszkańców i aktualizować stronę internetową, by w następnych wyborach zdobyć jak największe poparcie.